No witam Was i dzisiaj mam wszystkie surowce, które są potrzebne do stworzenia naszego kochanego pączusia, bo tłusty czwartek już za niedługo, więc ja Wam chciałem dać prawdziwą lekcję produkcji pączków. Potrzeba masełko, żółtka, drożdże, marmoladę świeżutką, którą sami usmażyliśmy. No i tutaj mamy mąkę i mleko, więc przystąpimy do produkcji od zrobienia rozczynu. A czym jest rozczyn i po co jest rozczyn, to ja będę robił i powoli Wam mówił. Więc co? Świeże drożdże sobie delikatnie rozkruszamy w naszej miseczce i dodajemy nasze mleczko. I teraz rozpuszczamy drożdże, więc robimy dre, y, mleczko drożdżowe. Nasz, drożdż, nasz rozczyn jest potrzebny po to, bo nasze ciasto będzie lepiej z nami współpracowało. <laughs> Więc y, czy to będzie ciepło, czy zimno, czy będzie wilgotno, czy sucho, rozczyn da nam gwarancję, że nasze wyroby drożdżowe będą fajne, bo będą w środku wilgotne, no i oczywiście pyszne. Moje mleczko jest gotowe, mleczko drożdżowe, a teraz czas na to, żeby właśnie zrobić rozczyn. Połowę mąki, czyli wstępne takie właśnie pierwsze ciasto, z tego powstanie nasz delikatny zaczątek, nasz rozczyn. Tak, moi drodzy, ja mam mój rozczyn gotowy, zobaczcie, jak on jest delikatny, jak on jeszcze się lepi. No i oczywiście teraz w tym momencie nasz rozczyn przesypujemy pozostałością części mąki. Całe przesypujemy i zostawiamy do rozrostu. Ja robię to w ten sposób, że przykrywam sobie to właśnie miseczką. Ten rozczyn nam pięknie wrośnie, myślę, że jakieś czterdzieści minut i potem przystąpimy do mieszania ciasta. I nasz rozczyn pięknie wyrósł, więc będziemy teraz dodawać pozostałe surowce. Cukier, sól, masło, no i oczywiście żółtka i spirytus. Więc co? Do dzieła! A masełko dodamy na samym końcu. Jak już będziemy mieli prawie wyrobioną siatkę glutenową, to dodamy sobie masełko, więc wyrabiamy ciasto drożdżowe. Teraz jak już mamy ciasto wstępnie wyrobione, to dodajemy nasze masełko płynne, ochłodzone, żeby też nie było za ciepłe. No i wyrabiamy dalej nasze ciasto drożdżowe. Także ja też maszyną nie jestem, więc użyłem tutaj swojego kitchena, swojego y, robota po to, żeby wymieszać ciasto. Pamiętajcie, że jak mieszamy ciasto, to trzeba je tutaj właśnie naszą szpatułą zbierać z rantów, a finalnie jak one będzie gotowe, to same nam powinno już właśnie odchodzić, odklejać się od naszego kociołka i wtedy jest dobre. Teraz na tym etapie, gdy ja już mam ciasto prawie gotowe, no już tutaj siatka glutenowa pięknie wyrobiona, zaraz Wam pokażę, jak powinno wyglądać. Nasze ciasto na pączki musi być śliczne, musi być błyszczące i musi być gładkie, więc w takim momencie dodajemy teraz właśnie nasz spirytus. Więc sobie wlewamy spirytus i mieszamy. Tak, i ciasto mamy gotowe. Zobaczcie, jak ono wygląda, ja Wam pokażę, jest bliska. Tak się ładnie tutaj ja właśnie Nasza siatka glutenowa wyrobiła, popatrzcie, jakie jest fantastyczne, takie właśnie powinno być ciasto drożdżowe na pączusie, a zaraz będziemy go dalej wyrabiać. Pamiętajcie, że jak mieszacie ciasto na pączki, to żeby nie przegrzać go podczas mieszania, więc maksymalnie te dziesięć minut i wszystko będzie dobrze. Także my wykładamy teraz nasze ciasto drożdżowe z dzieży na naszą stolnicę i będziemy wyrabiać je dalej. Gotowe! Ja je sobie przełożyłem tutaj już na mój stół i delikatnie w ten sposób okrągłymi ruchami zaokrąglamy nasze ciasto i zostawiamy je teraz do odpoczynku. Ono sobie będzie odpoczywało, odpoczywało, drożdże będą dojrzewać. Teraz w tym momencie gluten jeszcze nam fajnie napęcznieje i nasze pączki będą wybor, wyborowe. Zobaczcie, jak tutaj właśnie jest ta siatka glutenowa. Ja Wam postaram się to pokazać. Dobrze wyrobiona. Widzicie, ona jest prawie przejrzysta. O. Już tak się zaczyna powoli rwać, ale jest siatka glutenowa świetnie wyrobiona. To jest mąka czterysta pięćdziesiąt pięćset, więc odpowiednia do naszych, do naszych pączusi. A tutaj będzie jest około sześć pączusi. I przykrywamy nasze ciasto do odpoczynku, żeby nam nie skurzało. Po prostu przykrywamy, na piętnaście minut zostawiamy. Nasze ciasto już odpoczęło, zobaczcie, jak zmieniło swoją konsystencję, swoją formę, ale teraz musimy je troszeczkę wzmocnić, więc weźmiemy to ciasto i je właśnie w ten sposób delikatnie składamy, przerabiamy, odgazowujemy, no i wzmacniamy i jednocześnie fizycznie spulchniamy to ciasto. Ops. Teraz jeszcze one chwilę odpocznie, no i będziemy za chwilę formować nasze pączusie. Także kolejne piętnaście minut. No co, nasz czas już minął, nasze ciasto znowu delikatnie podrosło, więc czas podzielić je na kęsy i formować pączki. My będziemy nasze pączki tutaj marmolatką nadziewać przed smażeniem, tradycyjnie, tak jak to się to kiedyś dawno temu robiło. Więc co, to jest nasze ciasto na sześć pączusi. Tak się pięknie prezentuje, no ja już mam smaka na te pączki. <laughs> Więc porcjujemy sobie na sześć równych części. Tak, i oczywiście używamy mąki, żeby sobie przesypać nasze pączusie. Ops. Teraz będziemy nadziewać je ręcznie, będziemy nadziewać je przed smażeniem. Delikatnie nasze pączki zaokrąglamy, czyli kulamy kreple. <laughs> Ops.
Także teraz będziemy je delikatnie nadziewać. One chwilę znowu podrosną, nadziewamy i będziemy je, yy, będziemy czekać, aż znowu urosną. Po prostu bierzemy tego naszego pączusia, obracamy go w ten sposób i tutaj będziemy nakładać naszą marmoladkę. Ja sobie wszystkie poobracam. Lekko je rozpłaszczamy. I teraz łyżeczką delikatnie naszą marmoladkę nakładamy. To jest marmoladka, którą sami usmażyliśmy, czyli po prostu daliśmy owoce do garnka i wszystkie razem usmażyliśmy. Naszego pączusia delikatnie zamykamy. Hop. Pączki mamy wypełnione, więc czas, żeby je delikatnie zaokrąglić. Ja jak je zaokrąglę, to mam tutaj do tego taką deseczkę, która jest z płótnem i na to płótno będziemy układać nasze pączki, żeby sobie mogły wyrosnąć. W domu oczywiście można użyć zwykłej ścierki, takiej delikatnej, żeby je przykryć, żeby one nam ładnie wyrosły. To sobie mocno podsypać, żeby nam się nie przylepiły mąką, a te nasze pączusie ładnie teraz zaokrąglimy. Pamiętajcie, żeby ich za długo teraz nie kulać, bo mamy tutaj nadzienie w środku. Hop. I gotowe. I nasze pączusie zostawiamy, przesypujemy mąką delikatnie, no i czekamy, aż nam wyrosną. I nasze pączusie są już po drzemce, więc będziemy je smażyć. A będziemy smażyć pączusie w smalcu w stu osiemdziesięciu stopniach. No to co? Ja się szykuję i zaraz wrzucamy do smalczyku. Smalec mamy rozgrzany, to wrzucamy nasze pączusie. Ręcznie to będę robił. Hops, pojedynczo, pstryk, jeden. Pięknie nam wyrosło ciasto drożdżowe. No to niech się smaży. <laughs> Myślę, że z sześć minut jedna strona i jakieś cztery minutki druga. To obracamy nasze pączusie. Ops. O, teraz tu, tu, o. Niech się smaży. <laughs> A więc nasze pączusie są usmażone, więc możemy wyciągać je na ręcznik papierowy. I zaraz będziemy właśnie robić pomadkę. Będziemy robić pomadę, będziemy je tradycyjnie robić. Choć może też i z pudrem, ale my zrobimy pomadę. Pokażę Wam, jak się właśnie robi taką pomadę, czyli cukier puder będziemy potrzebować. No i oczywiście gorącą wodę. No pachnie tutaj pięknie naszymi pączusiami. Wrzątek mamy gotowy, więc możemy przystąpić do zrobienia naszej pomady. Więc jak będziemy robić naszą pomadę? Pomada to nic innego jak cukier puder, który rozmieszamy sobie ze wrzątkiem, z gorącą wodą, do której potem pomady włożymy nasze pączusie, no i będą gotowe do serwowania. Zaraz jednego pokroimy, zobaczymy, ile ma tej marmolady, no i jak się prezentuje. Hop, tu jest mój czajnik, ja sobie dam odrobinę wody. I w ten sposób sobie właśnie będę regulował moją konsystencję. Troszkę wody mieszamy, dolewamy. Tylko uważajcie, żeby nie przelać, bo łatwo jest przelać naszą właśnie, nasz lukier, naszą pomadę. I naszego pączusia wkładamy do naszej miseczki z pomadą. Proszę. Tak się pięknie prezentują. Oto te pączusie, które razem zrobiliśmy przez tyle czasu. Ciasto drożdżowe potrzebuje dużo cierpliwości i dużo czasu. Tak pięknie wyglądają. To są pączki tradycyjne, które robiłem sam, cały od podstaw, żeśmy je ręcznie nadziewali. Marmolada oczywiście teraz jeszcze jest miękka, ale jest jej tutaj bardzo dużo. Ale mi to pachnie. No. Taki jak ten nasz Atelier Słodyczy. <laughs> Bardzo dobry.